Dziękujemy za umożliwienie.
Bardzo.
Przede wszystkim spotkaliśmy się z Leszkiem Aleksandrem Moczulskim, dla Leszka i przez Leszka. I to wspaniale, że jest z nami. Będzie czytał dla nas starsze i nowsze wiersze. Będzie z nami, a my będziemy z nim, tak jak on zawsze był z nami, od zawsze. Ale też dzięki no, straszliwym zabiegom, których dokonała Halinka Jarczyk, a o których ze względu na obecność dam, starców, dzieci, młodzieży nie będę mówił, są z nami także jeszcze inne wspaniałe, cudowne postacie. Chłopcy i dziewczęta w moim wieku wiedzą, że na całym świecie, naprawdę na całym świecie są tylko dwa wielkie zespoły rockowe, które od lat sześćdziesiątych, od samego początku grają niemalże w niezmienionych składach aż do dzisiaj. To są, no jak wszyscy wiemy, Rolling Stonesi i Skaldowie. Mick Jagger, Andrzej Zieliński, Keith Richards, Jacek Zieliński są od zawsze i zawsze są najlepsi, zawsze są najbliżsi, zawsze byli dla nas, ale oczywiście dla nas tutaj Skaldowie byli jeszcze bliżsi od Od Rolling Stonesów. Krótko mówiąc, oni nam, chłopcom, dziewczętom w moim wieku, dali muzykę, dali muzykę do naszych miłości, nadziei, rozczarowań, marzeń, lęków, smutków. Andrzej Zieliński napisał nutki do naszego życia, a do tych nut słowa pisywał od czasu do czasu, od samego początku i nie tak rzadko Leszek Moczulski. I to jest dopiero historyczna chwila. Jest Leszek i są Skaldowie. Andrzej Zieliński, Jacek Zieliński, Skaldowie.
Tak dużo słońca w oczach, tak dużo słońca masz, że ciemność ustępuje, bo jasno widzę twarz. Te listy rozświetlają, podpowiadają drogę, zapomnieć i zabłądzić, pomylić się nie mogę. Dwadzieścia sześć lat i gwiazd, naprawdę kochać pierwszy raz. I chociaż tyle ulic, tyle dróg, i chociaż o miłości tyle słów, wołałem zawsze ciebie wiosną, latem w środku zimy, tylko ciebie będę szukał, tylko ciebie będę wołał tak. I chociaż tyle ulic, tyle dróg, i chociaż o miłości tyle słów, wołałem zawsze ciebie wiosną, latem w środku zimy, tylko ciebie będę szukał, tylko ciebie będę wołał tak.
Zapraszamy bardzo serdecznie na koncert jubileuszowy zespołu Skaldowie czterdziestopienciolecia, który odbędzie się w Krakowie
Mi się przypomniały czasy. Mówiłem pani doktor, taką mojej zaprzyjaźnionej, jak, jak spotykam doktora w szpitalu publicznym, ona mówi, mój ojciec pracuje w szpitalu.
we wrześniu.
My zaczynaliśmy swoje pierwsze próby w piwnicy pod Baranami, więc na rynku, więc dlatego wrócimy na ten rynek. Wygraliśmy dwie giełdy krakowskie z Leszkiem, jutro odnajdę siebie, Jaszczurak, też rynek. Więc ten rynek jak najbardziej jest miejscem adekwatnym, ważnym dla nas i mam nadzieję dla wszystkich krakowian.
No ja też muszę powiedzieć, że bardzo się z tego cieszę, że w ogóle możemy być razem i na co dzień, i w czasie jubileuszów. Niech one dalej prowadzą te jubileusze co pięć lat chętnie po prostu.
Może do, do, dożyjemy pięćdziesiątki.
<laughs>
Nie wiem, czy Halinko, droga kochana, czy my jeszcze możemy sobie pozwolić na jakieś żarty tu w tej scenie? Drodzy Państwo, musielibyśmy poprosić o pozwolenie poety, autora i bohatera tego wieczoru, czy on nam pozwoli jakąś piosenkę z jakimś innym tekstem wykonać. O, pozwala! Pozwala, pozwala. To...
Cześć, o, ma. No to tam ktoś już coś zaproponował. Ktoś, kto często chodzi do filharmonii i ogląda panie, które grają na instrumencie, który się nazywa wiolonczela. Tekst Konkurencja Warszawska, czyli Wojciech Młynarski. No ale Wojtek jest bardziej autorem tekstu niż poetą. Poza tym ma luz, ma duży luz. Prześliczna wiolonczelistka.
Wiolo, wiolonczelistka, la la la, prześliczna wio, wiolo, wiolonczelistka, jej oczy lśnią, la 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 la, jej usta drżą, la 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 la, gdy dłonią swą, la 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 la, struny przyciska. Nad czołem jej pochyla się muza tuż, tuż, bo oto ta chwila przyszła już, gdy wielki pan dyrygent batutom da znak, a ona natchniona, ona zagra tak.